Witam Was, z tej strony Bartek. Pod ostatnią recenzją, z tego co pamiętam recenzją Xperii Z pięć Premium, pojawiło się pytanie, czy byłbym zainteresowany stworzeniem dla Was serii Q and A. No i szczerze mówiąc, pomyślałem, że to może być dobry pomysł, patrząc, że już ta liczba subskrypcji dawno przekroczyła dziesięć tysięcy, z czego bardzo, bardzo jestem zadowolony. Również ilość wyświetleń moich filmów cały czas rośnie. No i myślę, że kilka pytań z Waszej strony na pewno powinno się pojawić. No i jak to będzie się opierać? Raczej nie będę tego robić co tydzień, ponieważ wydaje mi się, że nie zbierzemy odpowiedniej ilości pytań. To jest po pierwsze. Druga sprawa, czasowo po prostu nie dałbym rady, żeby co tydzień taki film dla Was przygotowywać. Dlatego myślę, że optymalnym terminem na realizację takiego projektu jak Q and A to jest miesiąc bądź dwa miesiące, aby ilość pytań się zebrała. To jest oczywiście zależne od ilości. Jeśli ta ilość będzie dość duża, to postaram się to przygotować dla Was na koniec stycznia. Jeśli nie, to myślę, że w połowie lutego byśmy się spotkali w tego typu materiale, gdzie tak po prostu na luzie przed kamerą będę odpowiadał na Wasze pytania. Również zapytałem się na Twitterze, czy tego typu seria by Was interesowała. Tam również taka, wydaje mi się, że pozytywny wydźwięk, jeśli chodzi właśnie o to, się pojawił, z czego również jestem bardzo zadowolony. No i myślę, że właśnie takie technologiczne Q and A to jest dobry pomysł. Tak na luzie po prostu będziemy odpowiadać, abyście mogli dowiedzieć się po prostu jakichś nurtujących rzeczy na temat mojego kanału, ogólnie pracy, jaką jest właśnie YouTube, kanał YouTube. No i wydaje mi się, że w takim krótkim filmie informacyjnym to jest na tyle. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby no, w miarę rozsądne pytania zadawać oczywiście. To jest, że tak powiem, nieodzowny element. Czekam na informacje od Was. No i jeśli chodzi właśnie o to, jak to Q and A będzie się odbywać, to prosiłbym Was, abyście pod tym filmem zadawali pytania. Najlepiej, gdybyście w nawiasie umieścili takie duże P, wtedy będę wiedział, do których pytań po prostu się odnosić, a które komentarze są po prostu dyskusjami między Wami, widzami, więc to mi również ułatwi stworzenie tej serii, czyli Q and A. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o taki krótki film informacyjny. Czekam na odzew od Was, czekam na Wasze pytania. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodoba. Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że jest to no, w miarę fajny pomysł, aby właśnie odpowiedzieć na jakieś nurtujące Was pytania raz w miesiącu bądź raz na dwa miesiące, w zależności od tego, jaka ilość pytań się zbierze. W tym krótkim filmie informacyjnym to jest na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, do zadawania pytań, jeśli chodzi o serię Q and A. Natomiast w tym materiale to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.